Rafał Nowak-Bańcza, dzień dobry. Gościem Radia Kraków jest dziś poseł Koalicji Obywatelskiej Dominik Jaśkowiec. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pozwoli pan cytat na początek z Donalda Tuska. Przed chwilą usłyszeliśmy ocenę Izby Sądu Najwyższego. Potwierdzono nieprawidłowości w tych komisjach, które zostały zbadane i jednocześnie uznano, że nie miało to generalnie wpływu na wynik wyborów. Nie mam, mówi Donald Tusk, powodów tej oceny kwestionować. Czy te słowa oznaczają, że Platforma przestaje podgrzewać kwestię ponownego liczenia i nieprawidłowości?
Panie doktorze, ja uważam i tak naprawdę wszyscy uważamy, że głosy powinny być ponownie przeliczane. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, no ta różnica w wyniku wyborów była tak duża, że faktycznie zgadzam się z premierem Donaldem Tuskiem, że pewnie takie przeliczenie nie zmieniłoby wyniku wyborów. Ale to, to nie chodzi, żeby zmieniać wynik wyborów. Chodzi o coś zupełnie innego, żeby każdy głos był policzony zgodnie z wolą e, tego, który głosował, tak? I, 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 i tak naprawdę o to chodzi, bo to jest zaufanie do demokracji, które musimy budować. Jeżeli będą takie sytuacje, że będą nieprawidłowości w komisjach, te wyniki będą wypatrzane, no to wtedy ludzie nie będą chodzić do wyborów. No po co mają chodzić do wyborów, jak i tak komisja za nich zagłosuje, tak? Zmieniając ich, ich wolę. Wola w demokracji powinna być święta, powinniśmy ją umieć uszanować.
Mhm. Wczoraj Wyborcza ujawniła, że prokurator generalny Adam Bodnar zdecydował o utworzeniu specjalnego zespołu prokuratorów, który będzie badać, mm, oględziny przeprowadzać w dwustu dziewięćdziesięciu sześciu komisjach. To te są te komisje, które wynikają nie z analizy doktora Kondka, tylko z analizy e, doktora Andrzeja Toruja i doktora Jacka Hamana z profesorów S G H. I ciekawe jest to, że tak jak twierdzą ci profesorowie, to w tych dwustu dziewięćdziesięciu sześciu komisjach to więcej było nieprawidłowości na niekorzyść Karola Nawrockiego niż na jego korzyść.
Ale tu, tak jak powiedziałem, nie chodzi o wynik wyborów, tylko chodzi, żeby każdy głos był policzony zgodnie z wolą Polek i Polaków, którzy głosowali w wyborach. Jeśli będzie tak, że wystąpią nieprawidłowości, a chyba w jednej komisji faktycznie tak się stało, e, e, na rzecz Rafała Trzaskowskiego akurat, czy on jakby z tych nieprawidłowości zyskał, to też należy to policzyć, zmienić. Tutaj nie ma e, e, kwestii zmiany wyników wyborów, jest kwestia ustalenia faktycznej liczby głosów, które oddano na jednego i drugiego kandydata, po to, żeby Polacy idąc do wyborów mieli pewność, e, że ich głosy zostaną policzone zgodnie z tym, jak zagłosowali.
Dokładnie miesiąc temu, trzydziestego maja, tuż przed wyborami, mówił pan w Radiu Kraków. Niestety kumpel gangusów jest kandydatem na prezydenta. Trzeba zrobić wszystko, żeby kibolska gangsterska gangsterka nie rządziła. No jak to się stało, że Rafał Trzaskowski prze-, przegrał z człowiekiem, na którym ciążyły tak poważne oskarżenia? Może to świadczyć na przykład o wyjątkowej nieskuteczności pana partii.
E, no może też świadczyć o tym, że e, taki, taki kandydat po prostu bardziej się Polkom i Polakom, przynajmniej tej części, która na niego zagłosowała, z wielu powodów podobał. Tak naprawdę ten rys, który jest, pewnie będzie analizowany przez politologów Rys Karola Nawrockiego i, i przyczyny, dla których on został wybrany na prezydenta, jest o wiele bardziej skomplikowany. No był bardziej swojski na pewno, tak? Czyli, czyli był bardziej swojski. Zresztą ja tak...
Nie był z Warszawy.
No na przykład, tak, ale faktycznie no, rozdając materiały wyborcze Rafała Trzaskowskiego na ulicach słyszeliśmy no na przykład coś takiego od bardzo dużej liczby wyborców w wieku około trzydziestu lat, że no przecież to pan się nie bił za młodu, każdy się bił za młodu, więc po prostu był bardziej akceptowalny i te wszystkie problemy, które, które miał, które tak naprawdę, podtrzymuję to, dyskwalifikowały go, w mojej opinii, jako kandydata na prezydenta, nie były dla przynajmniej znacznej części elektoratu istotne. Pewnie też wpływ na to miał, miał inne czynniki, ale to jak mówię, wypowiedzą się, wypowiedzą się w tej sprawie politolodzy. Będą, będzie ta na pewno kampania bardzo ciekawym przestrzenią do wielu ciekawych prac habilitacyjnych.
Hmm, tak czy inaczej.
Mojej nie.
Tak czy inaczej. E, przegrane wybory przez Rafała Trzaskowskiego i chyba też szarża Romana Giertycha z e, fałszowaniem, jak twierdzi, wyborów doprowadziły do krachu notowań Koalicji Obywatelskiej. Minus siedem i sześć dziesiątych w piątkowym e, sondażu Ibrisu. Koalicja Obywatelska dwadzieścia pięć i osiem, a PiS trzydzieści i pół. Też stracił, ale znacznie, znacznie mniej. Konfederacja dużo, Lewica jeszcze wchodzi, ale ledwo, ledwo. Konfederacja Korony Polskiej wchodzi. I tak gdyby przeliczyć te wszystkie mm, sondażowe wyniki na głosy w Sejmie, to teraz byłoby około trzystu na rzecz PiSu, Konfederacji i drugiej Konfederacji Korony Polskiej. Nie boi się pan, że to będzie większość konstytucyjna wkrótce?
Przede wszystkim zawsze po wyborach ugrupowanie, które przegrywa, doświadcza tąpnięcia w sondażach. PiS też tak miał. I zwycięzca zawsze dostaje premię, ponieważ Polacy lubią. I to jest udowodnione naukowo. W naukach, poli- naukach o polityce jest to wyraźnie wskazane. Poli- Polacy lubią zwycięzców, w związku z tym będziemy mieli przez kilka miesięcy taką flautę w naszych sondażach i pewnie zwyżkę w sondażach zwycięskiego obozu. Potem pewnie to się wyrówna. Nie, nie boję się takiego scenariusza, że będzie większość konstytucyjna na rzecz prawicy. Być może stanie się tak, że, w, że faktycznie koalicja PiS Konfederacja za dwa lata zdobędzie większość w Sejmie, ale o tym zadecydują Polacy, więc trudno dzisiaj z tego powodu dywagować. Jeśli tak się stanie, to będzie to początek końca Konfederacji, która zostanie przez Jarosława Kaczyńskiego zjedzona jak przystawka na obiad.
Mm, ale państwo tak będą spokojnie czekać, aż to się stanie. Czy jest jakiś pomysł na jakąś walkę o to, żeby może odwrócić trendy?
Nie. Nie no, zawsze, z, z, zawsze pomysły są. Ja uważam, że potrzebujemy na przykład, to jest moje zdanie, nowego kongresu programowego i nowego otwarcia programowego, ponieważ w wielu sprawach niestety nie, nie nadajemy na falach takich, jak oczekuje elektorat. Faktycznie pewnego rodzaju rozdarcie w partii pomiędzy tym bardzo radykalnym nurtem, powiedzmy, który reprezentuje sobą poseł Giertych, a bardziej logicznie patrzącymi na sytuację wyborów członkami Platformy nie jest dobrze odczytywane przez elektorat. Wydaje się, że tu powinien być spójny i jasny komunikat. Premier go na szczęście w sposób taki bardzo, bardzo jasny komunikuje, więc dobrze. No i pewnie trzeba będzie to poskładać. Czym, czym szybciej jakby odejdziemy jako partia od mm, wyborów prezydenckich, zamkniemy to wszystko, tym będzie lepiej, bo tak naprawdę Polacy oczekują tego, że będziemy dla nich pracować, a tak naprawdę sporo rzeczy się dzieje. Zresztą widać, bo po ostatnim Sejmie to też trzeba przyznać duże przyspieszenie w pracach legislacyjnych.
Mhm. A może jeszcze wracając do tych inicjatyw, które mogłyby się zdarzyć, może Donald Tusk powinien wziąć przykład z zawodnika, którego pokonał, czyli Jarosława Kaczyńskiego, i usunąć się w cień, rządzić z drugiego fotela. Marek Sawicki zaproponował ten ciekawy scenariusz, wasz koalicjant Marek Sawicki z P S L u. Radosław Sikorski na premiera, Rafał Trzaskowski na ministra spraw zagranicznych. W Warszawie wybory, wygrywa K O i jesteście znowu zwycięzcami.
Jak P S L będzie miał trzydzieści procent w sondażach i będzie tworzył większość parlamentarną, będzie decydował o tym, kto ma być premierem, to sobie wtedy premiera będzie wybierał. Zasada w demokracji powinna być taka, że lider największego ugrupowania tworzącego koalicję powinien być premierem, pozostałe osoby, liderzy mniejszych partii powinni być wicepremierami. Tak jest dobrze. Znaczy każde sterowanie z tyłu destabilizuje rząd i, i, i stwarza problemy. Jarosław Kaczyński nigdzie się nie usunął. Siódma kadencja bodajże na fotelu prezesa partii, więc już tak trochę jak politycy z dawnego systemu jest wiecznie żywy, więc w, tych, w tej swojej roli, w tej swojej funkcji. To też pewnie nie jest dobre, nie będziemy szli tego typu scenariuszami.
Mhm. Czy Koalicja Obywatelska przygotowuje się do przyjęcia desantu z Polski dwadzieścia pięćdziesiąt? Bo chodzą słuchy, że pół klubu Hołowni tam puka do was.
Nic na ten temat nie wiem.
Okej. A wracając jeszcze do Karola Nawrockiego, który szóstego sierpnia zostanie zaprzysiężony, a siódmego sierpnia prawdopodobnie zasypie was ustawami. Zapowiada Karol Nawrocki, że pomoże wam spełnić obietnicę. Czy na przykład, jeśli tego siódmego, ósmego, dziesiątego sierpnia do Sejmu dotrze ustawa o kwocie wolnego podatku sześćdziesiąt tysięcy złotych, to co państwo zrobią?
Ja mam nadzieję, że Karol Nawrocki wywiąże się przede wszystkim swojego zobowiązania, który mówił, i pokaże, jak obniżyć Polkom i Polakom ceny prądu o trzydzieści trzy procent, bo to była jego sztandarowa obietnica w kampanii i może od tego, liczę, że od tego zacznie. My na pewno będziemy zmieniać podatki. Mówił już o tym minister Domański. Problemy są dwa. Oczywiście problemem jest pierwszym jest kwota wolna i wszyscy wiemy, co obiecywaliśmy i chcemy się z tego wywiązać. W jakiejś dalszej perspektywie czasowej, bo dzisiaj niestety pieniędzy na to nie ma, wprowadzenie takich zmian podatkowych, no, mam nadzieję, że Karol Nawrocki też pokaże, jak to zrobić, spowodowałoby znowu destabilizację na przykład finansów miast y, takich jak Kraków.
Na co, umówmy się szczerze, Polski w tej chwili nie stać. Ale z drugiej strony jest zupełnie inny problem z zamrożonymi progami, tak? I, i dzisiaj osoby, które zarabiają <clears throat> nieco, tak naprawdę już w okolicach średniej krajowej, wpadają w drugi próg y, y, podatkowy, więc wydaje mi się, że to też jest kwestia, którą powinniśmy się zająć i, i, i te progi znowelizować. I zresztą sygnalizował też to zarówno pan premier, jak i minister Domański. Będą zmiany w podatkach. Może nie takie, jak, jak sobie życzy Karol Nawrocki, ale generalnie uważam, że powinniśmy również klasie <clears throat> średniej, a tak naprawdę osobom zarabiającym w okolicach średniej krajowej pomóc, bo faktycznie ten przeskok z dwunastu procent stawki na trzydzieści dwa procent przy, przy zarobkach tak naprawdę sięgających średniej krajowej nie jest dobry.
Hmm? Czy wie, że Karola Nawrockiego koalicja rządząca będzie raczej sterować w prawo, czy raczej w lewo? Czy, czy nowy prezydent tutaj nic nie zmieni?
Ja diagnozuję, może teraz bardziej jako politolog, diagnozuję Karola Nawrockiego jako pomost pomiędzy Konfederacją a PiS-em. I taka będzie jego rola, aby spajać tą przyszłą koalicję. I warto to obserwować. On będzie się w ten sposób zachowywał. Ja nie sądzę, że pojawią się w jego gabinecie jakaś liczne grono polityków PiSu, zwłaszcza tych skompromitowanych rządami z pierwszych, z pierwszych jakby stron gazet, tak, i z, i, i z funkcji tych wysokich. Pewnie jakaś jedna, może dwie osoby się tam znajdą. Natomiast raczej będzie to takie lekkie oderwanie się od PiSu, żeby być spoiwem. No, taki moim zdaniem jest plan polityczny.
Ale ja pytałem bardziej o koalicję państwa. Czy, czy, czy jest coś takiego, że wyczuwacie państwo, że nastroje idą w prawą stronę i wy też pójdziecie w prawą? Czy będziecie kontynuować to raczej ten lewoskręt delikatny, który był przecież?
Ja osobiście uważam, że powinniśmy iść w kierunku e, mm, powiem szczerze, bo to jest jakby wrócić do korzeni Platformy, czyli, czyli liberalizm gospodarczy przy, przy rozsądnej polityce społecznej.
Czyli liberalizm gospodarczy.
Tak mi się wydaje. Zresztą te poglądy zresztą mi są najbliższe, w związku z tym może dlatego tak uważam, ale faktycznie, faktycznie troszkę Platforma odeszła od tego, co mówiła na przykład w dwa tysiące jedenastym roku. Ja też z tego nie jestem zadowolony.
Okej. A pytanie o dwie bardzo ważne sprawy, dwie bardzo ważne obietnice, które składali państwo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, aborcja i związki partnerskie. Przy nowym prezydencie jedynym chyba wyjściem, żeby coś tu zmienić, jest referendum. Będzie referendum?
Znaczy ja uważam, że przede wszystkim, przede wszystkim radykalizmy szkodzą, z jednej i z drugiej strony szkodzą rozwiązaniu tych dwóch problemów. Bo dla mnie logicznym jest, że osoba bliska ma prawo do tego, żeby odwiedzać swoją osobę bliską w szpitalu, ma również prawo do dziedziczenia po, po takiej osobie majątku. I te sprawy po prostu powinny być załatwione. I tu nie chodzi o żadną lewicowość, tu nie chodzi o żadne o żadną ideologię, tylko chodzi po prostu o załatwienie życiowego problemu Polek i Polaków. Bardzo wielu, milionów, nieważne czy oni są w związkach jednopłciowych czy dwupłciowych, to jest kwestia po prostu do załatwienia. Z jednej strony mamy radykalizm, który mówi, że powinny być tak naprawdę zrównane małżeństwa jednopłciowe i, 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 i małżeństwa heteronormatywne, tak, takie nazwijmy, chociaż konstytucja jakby na to nie pozwala i wiemy, że nie ma szans, więc w ogóle po co jakby tą, tą kwestię podnosić na arenie politycznej. Z drugiej strony mamy radykalizm, który mówi nie, bo jest to zamach na rodzinę, tradycyjny model życia. Nie, to jest po prostu danie Polkom i Polakom tego wyboru i prawa do normalnego życia. Uważam, że ustawa o związkach partnerskich powinna być przeprowadzona. No i to będzie test dla Karola Nawrockiego też pewnie, jeśli taka ustawa się pojawi. Jeśli chodzi o aborcję, depenalizacja aborcji to jest ten pomysł, który jest teraz na tapecie, czyli tak naprawdę ściganie, ściganie aborcji tylko i wyłącznie na wniosek kobiety. Czyli, czyli wydaje mi się, że to jest logiczne rozwiązanie, które powinno być wprowadzone, żeby zamknąć tą kwestię, żeby zamknąć tą kwestię raz na zawsze w naszym kraju.
Teraz musimy już zamknąć naszą rozmowę. Dominik Jaśkowiec, poseł Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.